Cześć, moja piękna córeczko.
Tato, nie zapisałam twojego numeru.
Dlaczego twoja mama nie odbiera telefonu? Gdzie ona jest?
Jest w sypialni z wujkiem Kazikiem.
Ale my nie mamy żadnego Kazika w rodzinie. Co oni tam robią?
Mama mi powiedziała, że będą się modlić z wujkiem Kaziem.
Słyszysz więc jakieś modlitwy?
Hmm, właściwie tak. Mama krzyczy. Ach, o Boże, o Boże, nie znam tej modlitwy. Może kiedyś mnie jej nauczy. A teraz śpiewa jak w operze.
A co robi wujek Kazik?
Wydaje mi się, że klaszcze.
O nie, córeczko, oni się nie modlą.
Mam iść sprawdzić?
Tak, proszę, po prostu zapukaj do drzwi i powiedz mamie, że wracam z biura.
Dobrze, tato. Tato, powiedziałam mamie, a ona wybiegła z sypialni jak szalona i spadła ze schodów. Teraz chyba zemdlała i nie odpowiada.
O nie, a co z wujkiem Kaziem?
Wyskoczył na główkę przez okno do basenu. Ale przecież opróżniłeś basen dwa dni temu. Myślę, że wujek Kazik miał twarde lądowanie i tego nie przeżył. Co mam teraz zrobić? Boję się, tato.
Czekaj, my przecież nie mamy basenu.
Ależ tak, tato, mamy.
O mój Boże, czy ty jesteś Lenka, córka sąsiadów?
Tak, a ty nie jesteś moim tatą?
O jasny gwint.